Siemaneczko, siemaneczko, gramy moją gierkę z dziecinstwa, widzimy rangi. Gościu z Japonii gra na kurniku.pl, nie? Się miało słabszy sprzęt, to się grało właśnie w tą gierkę, nie? Generalnie. Fajna gierka, rewersi. Widać, jestem na plusie, jestem zielonym, także jakiś poziom trzymam. Trzymałem bynajmniej, zobaczymy, jak tutaj co wyjdzie. O to chodzi, żeby na końcu te ścianki przejąć, nie? I go rozjebać. Typa. Zobaczymy, jakie statystyki. Siódma jego partia. No to ogarnia gierkę. Ogarnia gierkę, także jest na plusie. No i dobra, i tutaj jedymy. Widzisz, my boki przejmujemy i o to chodzi, by boki przejmować. On teraz nie ma jak nas w ogóle podejść, nie? Widzisz, tu się głupio rusza. Już tak się rusza, żeby... To jest jak chińskie go trochę, żeby przeciwnik nie miał jak się ruszyć dobrze. To nie są szachy jakby. Tak podobnie w to się gra, nie? Nie, tu sobie na spokojnie zagramy. Luzik, arbuzik. Tu chyba sobie zagramy, tak. Jest wszystko git, nie? Naprawdę. Japończyk na polskiej stronie gra, nie? W rewersach. Potem możemy nagrać nawet go, jakbyście chcieli, nie? Jak on by tu wziął, to my jedziemy cyk od razu. Aha, nasz ruch, bo nie ma ruchów. Czekaj, czekaj. A nie, bo on tu już ruszył. Zobacz, tak szybko ruszył. Się nawet nie skapłem. Dobra, to dajemy tu. My to przejmiemy, zaufaj mi. My to przejmiemy potem. A on głupio zagrał teraz, bo my to możemy teraz walnąć. On tu walnie, dobra. A. Bystrzy tutaj. My to przejmiemy. Ja mówię wam, my to przejmiemy. Możemy go dalej podpuścić. My to... No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć wam. Na samym końcu to wszystko przejmiemy stąd. Zobacz, on już gra głupio. Już nie ma ruchu. Już mamy ten najważniejszy kąt tutaj, nie? To jest najważniejsza rzecz, te cztery z nich, mieć kąty.
Wiesz, i mamy kolejny kąt, nie? No chyba tu nic nie podstawiam. No jedziemy dalej, nie? I teraz ich obskoczymy. I teraz to zaraz przyjmiemy, nie? To co wam oddałem. O, zobacz, jak głupio gra. A, damy mu fory, damy tutaj. Cyk. Nic tu się nie dzieje totalnie, nie? Nawet gościu się pierwszy ruszał z tego wszystkiego. No i kolejny kąt, zaraz tu, cyk, cyk i pojedzane. Gościu się powinien poddać. A my zagramy tutaj, punkty zabezpieczone. I zobacz, i znowu nam oddaje jakby kąt. Ale my na spokojnie. My się ruszymy tutaj. Każdy punkt jest istotny, nie? W tym wszystkim. No, tutaj się ruszymy. Aby to na końcu wszystko przejąć, nie? Takie podpuszczanie. Zobacz, tu do środka się wpierdolimy. Gościu będzie miał jakieś punkty, ale... I tutaj se przejmiemy. Tu se przejmiemy. Czekaj. On przejmie tu potem, a my tutaj dużo przyjmiemy. Dobra, to ma chyba sens. To ma ręce i nogi. Tu, no i dobra, my tutaj. I wygrywamy, widzisz? A się wydawało nielogiczne, nie? Chociaż kurwa nie wiem, czy tutaj nie lepiej, jakbyśmy to przejęli tak i tak. Kurwa. Ale wygraliśmy. Dobra, nie ma co się, wiesz. Nie ma co się denerwować. Wygraliśmy, najważniejsze. Powinniśmy chyba przejąć tutaj. Tutaj jest dużo mniej przecież, kurwa. No dobra, chuj w to. Nara. Siemaneczko, siemaneczko. Minęło 20 sekund, bo się nagrywanie chciało włączyć. Gramy sobie kolejny meczyk z Angolikiem. Niby są rozsądni. 4000, no to już chyba nie będziecie mieć pretensji, jak wygram. Że jestem całkiem dobry w to, nie? 4000 partii zagrał chłop. Ja zagrałem 100 parę, no to jest, wiesz. Na tym koncie oczywiście, bo żem zgubił, no tam miałem różne przygody. Dzieciństwo teraz, no był gorszy sprzęt i się tak grało, no. Się grało w takie różne logiczne rzeczy, no. Nie tylko szachy. Nie, nie, nie. Jak ten jaskółeczka, kurwa, marudzi, że tylko w szachy gra. A niby tak inteligent od siedmiu boleści, co? Hehehe, kurwa.
Ci majster jajca są, nie? Jajca są w chuj na YouTubie. Jeden płacze naukowiec, że kurwa mu hejty piszą. No dziecinada, nie? Totalna dziecinada. Do mnie możecie pisać, ja wam odpiszę odpowiednio, także nie ma problemu z tym, nie? Możecie straszyć. Mnie to loto, nie? Mnie to lota. A w międzyczasie widać jego siłę, nie? Gry. Dobry jest, kurde. Nie wiem, w co grać tutaj. Atakuje, naciska. Jest serio dobry chłop. A masę przekątną przyjmiemy. Warto przekątną całą. Czekaj, czekaj, teraz tego nie spalić. Zagramy tu i potem przyjmiemy. Czy nie przyjmiemy, kurwa. Tutaj. Musicie mi zaufać, że dobrze robię, no. Może wygląda to głupio, skrajnie, ale... Aha, mam kolejny ruch, kurde. I mu to oddamy. Oj, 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 się niedobrze dzieje w państwie polskim. No to nas strasznie niszczy na razie, ale mam nadzieję, że jeszcze coś tu pokażemy. Mało kulek też jest dużym plusem jakby. No ale to mamy sobie tutaj. Tutaj rozegrał. Mam chytry plan, ale nie wiem, czy to odpali na koniec. Ruch jego przeciwnika. Nie, widać tą siłę. Popatrz, mam jednego, teraz mnie znokautuje przed czasem, chłop. Chłop mnie zaraz znokautuje przed czasem. Dobra, i mamy tutaj, i to było najważniejsze. Udało mi się ten cel osiągnąć. Udało mi się to osiągnąć. I teraz na spokojnie jedziemy. Ja już sam zwątpiłem, czy nie przekombinowałem, ale... Dobra. Po kolejnie, tu se damy. To potem przyjmiemy chyba. Chyba że nie przyjmiemy, no to trudno. Bywa i tak.
I tu przejmiemy teraz. No właśnie, no. Dobrze jest, kurwa, zajebiście wszystko. I tu po kolei musimy punkty zbierać teraz. Teraz ta ostatnia prosta musi być nasza. Ostatnia prosta. To wszystko przejąć, wiesz, o co chodzi, majster. Ostatnia prosta, kurwa. A i nasz ruch. Nasz ruch, tutaj, kurwa, zagramy. I kurwa nas rozpierdolił, ty, łatwo. Nie, to coś byśmy przekombinowali <laughs> jednak. Dobra, nic, no. Nie będę się użalał nad sobą, no. Tak bywa. Siemka, siemka, już myślałem, że nie odpalę tego, nie? 30 sekund zmarnowałem. Przeciwnik kolejny z Japonii, zobacz. Kolejny, trzecia partia, mam nadzieję, że jak najbardziej będzie dowalona. No i nic, no. Gramy, no, po prostu. Po prostu gramy i tyle. W poprzedniej partii, no, poszło ciężko. Nie ukrywam. Przekombinowałem tam chyba trochę i muszę się odgryźć, no. No, mamy ściankę, to już jest git. Ścianka jest zawsze git. Czy muszę wam coś tłumaczyć? No po prostu gramy w rewersów, no. Co tu dużo gadać. Tutaj puszczamy go tu, bo tak. Mam w tym jakiś plan, tak? I potem go przebić, na przykład tu albo tu. No, na spokojnie, na spokojnie. Patrzycie moje 1000 IQ teraz w tej partii. O, tutaj. Na spokojnie. Kurde, widzisz, nie da się, on się zna na tym. On tu się nie daje podpuszczać. Jadymy dalej.
Dobra, tutaj. Nie ma co przeciwników lekceważyć nigdy. Majstry, pamiętajcie o tym. Widzisz, już nie miał gdzie ruszyć i mamy go. Chciałem tu, a już prawie tu bym kliknął mi z klika. No, spokojnie. Sobie gramy. Już mamy chyba kąt, czy jeszcze tego nie bierzemy? A, trzeba się zastanowić. Tu przejmiemy, on tu przejmie, potem on tu przejmie. To my na końcu mamy ten kąt. Dobra, dobra. Chyba będzie dobrze. On tu przejmie, a my przejmiemy tu. Tak czy nie? A jeszcze tu możemy przejąć. I teraz dopiero. No, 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 no. Trzeba cały czas myśleć do przodu, kurde. Każdy pieprzony ruch trzeba pomyśleć, nie? Teraz mamy trio, bo on nie ma ruchu. Tu, tu i tu. Widzisz? No to fajna partia będzie dla was teraz. Już pewny win mamy. I tutaj. I cyk, jadymy. I jeszcze tu pojedziemy. Cyk. Jeden możliwy ruch miał. Cyk. I on kończy. I wygrywamy pięknie. Ciao bella. Ciao bella. No, czwarta partia, bo ta trzecia mnie w ogóle nie... Nikt nie chciał dołączyć, to jakiś Anglik dołączył po prostu i jadymy. I jadymy. Jak chcę w pierdol dostać, to... Jak ile ma? 14 partii, nie, to łatwiutko go pojedziemy. Jest spektakularny wpierdol ode mnie. A, bo to będzie 20 minut trwało ten filmik, to na spokojnie sobie zagramy. Na spokojnie, bez nerwów. No tamtego łatwiutko zniszczyłem, także.
A ja daję szansę, bo ja też bym chciał właśnie z czerwonym, zagrać z żółtym, a nie wyrzucają. A ja dam takiemu szansę właśnie. To nie jest taki mismatch bez sensu, tylko normalnie gramy, nie? A, dalej ruch jest. Czekaj, czekaj, majster. Czekaj, czekaj. Panie, bo on już się tu ruszył, widzisz. Się zamyśliłem. O, już tutaj, bo jak on szybko myśli w ogóle. Cyk, cyk, teraz cyk gdzieś teraz, zobacz. Widzisz? W ogóle nie myśli przy tym. Jaki ma dobry czas. Teraz jeb, cyk. Taki szybki. Wielki szacun. O, chyba zaraz stracisz prowadzenie, panie kolego. Coś mi się wydaje, że tu... O, niestety. Powoli zmierzamy do końca twoich dni, panie kolego. Czekaj, statystyki. Więcej. Aha, 14 porażek ma tobie, ja se z nim gram, nie? A i dalej moje ruchy tu są, tak? Dobra, fajnie. Fajne zakończenie. A, to już jedziemy tego frajera do spodu, no. Nie ma co się zastanawiać, jedziemy go. Do końca. Ja pierdolę, ty. Czaisz to? Bo ja się zastanawiam, jakbym grał, kurwa, z jakimś stockfishem, nie? No to nie jest prawda, bo... O, 56-7. Dobra, elo melo.